Cześć, Maxon, Jay P z kanału, Jay P, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale z Ultin Dawn. Drugi odcinek już yy, widzicie, aktualnie jesteśmy naszym przyjacielem, yy, podążający za naszą yy, laską.
Ugh, mam ciary.
Prawie jesteśmy.
W sensie tu jest jakoś tak, nie wiem.
A, yy, no tak.
Dziwnie będzie znów tu wszystkich zobaczyć.
Pa
Na pewno nie będzie jak na zwykłej imprezie, ale może będzie fajnie.
Jezu!
mhm.
Cześć wam.
Michael!
Ej, szkoda, że nie widzieliście swoich min.
Facet, mało ci właśnie nie przywaliłem, kur...
Beka.
Wal się, Michael.
Luz, ludzie, no przecież jesteśmy kumplami, nie? Dajcie spokój z tą agresją, to tylko mały żarcik. Jesteśmy w lesie, trochę straszno. Czujmy się w tym klimacie.
Poczujmy klimat? Serio? Masz coś z garem?
<laughs> Chciałem tylko rozluźnić sytuację, Em. Nie bądź taka.
Jaka?
No właśnie taka, ty zawsze taka jesteś.
Michael, kawa na ławę, dobra, bo inaczej zaraz wszyscy będziemy mieli gówniany weekend. Yy, sytuacja jest dziwna i każdy z nas to wie, więc złapmy dobrą perspektywę i wyluzujmy, okej?
Matt.
Siebie? Łapię, nie chcę, żeby było dziwnie.
Super. Wszystko gra?
Tak jest.
I co, zaczniecie się teraz miziać?
O tak, zaraz się tak wymiziamy. A, a tak serio, to zwijam się. Muszę zejść do kolejki.
Dobra, na razie.
Nara.
Dobra.
Nara!
Oż w mordę.
Co jest?
Ej, słuchaj, możesz je dalej sam ponieść?
Brudzisz.
Bagaże?
Tak, no. Wszystkie.
Ale czemu?
Muszę znaleźć Sam.
E, bo?
Przepraszam, po prostu muszę ją znaleźć. Zapomniałam, że chciałam z nią chwilę pogadać, zanim się wszyscy zejdą.
To nie może poczekać? Już prawie doszliśmy.
To ważne, Matt, proszę.
Nie, nalegaj. Bo mnie to wkurwia.
Em, naprawdę uważam, że nie powinnaś sama schodzić tym szlakiem.
Żartujesz?
Jest zimno i robi się ciemno i...
A jak ze mną pójdziesz, to się niby rozjaśni.
Zostawię rzeczy tutaj i pójdziemy razem. No kto je stąd weźmie?
Matt, weź się posłuchaj. Nie mogę zostać sama nawet na pięć minut? Tak nisko mnie cenisz?
Nie o to mi chodziło.
Czemu nie możesz mnie po prostu posłuchać? Dlaczego kwestionujesz wszystko, co powiem?
Przepraszam, Em, po prostu staram się jakoś pomóc.
Jeśli chcesz mi jakoś pomóc, to po prostu weź to i zanieś jak najszybciej do tego schroniska, dobra?
No... Okej. Dobrze, jak chcesz.
Dzięki. Widzimy się na górze, jak pogadam z Sam.
No to pa.
Suka. Ja bym się nie zgodził. Ja bym miał wyjebane ją.
Ja bym powiedział, że za to zostawiam torby, ja sobie pójdę sam, a ty se idź gdzie chcesz i potem wróci przyniesie. <clears throat> Księżniczka jedna. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale i napisać komentarz oczywiście, pamiętajcie. O.
No hello.
Wiedziałem, że, że będzie o tym, wiedziałem.
Ktoś tu się z kimś spoufala. I to trochę bardziej niż ustawa przewiduje. Powinni sprawdzić datę ważności swojego rozstania.
Wiedziałem, że, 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 że tak będzie, że oni się będą lizać.
O Jezu!
<laughs> Hej, hej, spokojnie, sorki.
Matt! Oh.
Przepraszam, aż nie chciałem cię przestraszyć.
Jezus Maria, Matt!
Znaczy się, chciałem cię odrobinę wystraszyć, ale nie tak, wiesz, na serio, nie?
O mój Boże! Wiesz co, Matt?
Już, już, spokojnie, strasznie przepraszam aż.
Nie no, spoko, okej, okej.
Co tam oglądasz? Widać coś ciekawego?
Okay. Um.
<laughs> Daj zobaczyć.
<laughs>
Dobrze.
e, jasne, proszę, miłego oglądania chyba.
Niech patrzy.
Dobra. No kurwa mać. Serio, Emily? Co to ma być?
Hej, to pewnie nic nie znaczy.
Nic? Tak myślisz? Z nią zawsze chodzi o coś, to M.
Znaczy...
Co nie?
Nie wiem.
Niech to szlak.
Dobrze, niech wie.
Matt.
Taka już szmatą. Jebać takie laski, pamiętajcie o tym, widzowie. Że jeżeli macie koleżankę czy dziewczynę, która tak zachowuje się jak ta właśnie e, M, no to jebać ją. Jebać i tępić jak karuchy, bo takie kurwy niszczą wasze marzenia i życie. E, telefon. Jesteśmy.
No, to teraz masz przekichane.
Trzymaj ręce na widoku, jesteś otoczona.
To kim jestem, by stawiać opór? Cóż ma począć ta ponętna rebeliantka, jeśli nie oddać się w ręce tego przystojnego wojskowego i jego kajdanek?
E, no, nie wiem, tak to ujęłaś, że... Ej! O! Świetnie. Zapłacisz za to, wiesz? Gdzie się chowasz, skowroneczku mój? Wow! A, a.
Palnik!
E, lamus.
Hej!
O tak!
A, lamus. Chyba Simpento.
Halo? No dalej. Hej, Mike! Bum, szakalaka!
Teraz mnie masz, niech będzie.
<laughs> <laughs>
Ale żeby nie było za miło, niech ten zostanie na, na łeb.
Nie ukryjesz się, Mike. Znam wszystkie twoje sztuczki.
<laughs>
O nie!
Kurde, Jess! Patrz, co zrobiłaś.
O nie, nie widzę. Biedny ptaszek, biedna mała ptaszyna.
Trup na miejscu, Jess!
Nie zrobiłam tego specjalnie. O Boże. Michael?
O, mam cię! Koniec! Ja wygrywam!
I co, uległam?
A, chyba nie.
<laughs> Myślę, żebyś o tym wiedział.
Dobra, okej.
Ojoj, czyżbym to jednak ja wygrała?
Jesteś godnym przeciwnikiem, lodowa królewną.
Okej, to zabrzmiało dość sprośnie.
Moja pani. A! O, dobra, dobra, teraz dopiero ci pokażę.
Co mi pokażesz?
Cóż, mam pewien niecny pomysł.
Ta?
Ale musisz jeszcze trochę poczekać.
Słyszałeś to?
Tak, coś jakby... Wow!
Jezus Maria!
To było o mały włos.
Prawie by nas zabiło!
Wiem, znaczy... Wow, gdyby nie twój refleks... Kaplica.
Spadajmy stąd.
Yy, zgoda.
Niech jeszcze pożyją sobie chwileczkę. Spokojnie, ale wszystkich tak zabijemy. Tak jest moje, mój cel. Pamiętajcie o tym. Żeby nie było za nudno, tak? No, nie, mo nie mogą wszyscy przetrwać, tak? Że dwie osoby zabiją. W grze. Pogadajmy z naszym panem psychologiem ulubionym.
Witam ponownie. Jak się dziś czujemy?
A zajebiście, powiem ci.
Hmm?
Oprócz tego, że jestem niewyspany, to git.
Chyba podczas ostatniej sesji twoje odpowiedzi nie były do końca szczere.
Były po prostu chujowe.
Jestem specjalistą z wieloletnim doświadczeniem, rozumiesz? Nie zwiedziesz mnie.
Chujowe odpowiedzi. Dasz lepsze odpowiedzi, to...
Tym razem postaramy się zrozumieć powód twojego niepokoju.
to...
Weź książkę i przekartkuj. Zobaczysz zestawy obrazów, symboli. Proszę cię o wybranie z każdego zestawu tego obrazu, który najbardziej cię niepokoi.
Dobrze. E, ty, tylko teraz tak. Gdzie jest pan... E, kobieta, bo jest e, brzydka. Znaczy brzydka, wkurwiająca. E, Yy, ani tego, ani tego? Nie wiem, samolot niech będzie. A gdzie masz obraz z diabełkiem? To mi się podobał. Yy, utonięcie, lęk wysokości. Yy, topiłem się kiedyś, spadłem z wysokości kiedyś, nie wiem. Ach, chuj. Nie będzie utopienie się. Spadł z wysokości, to um umrzesz jelo. Eee, nie, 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 ja, ja węże lubię. A szczury to jest spoko, ale nie wiem. Niepokój. Nie lubię, znaczy nie lubię. To jest spoko dla moich węży. Więc jest git. Eee, broń palna, nóż. Ja noże lubię, lubię broń palną tak średnio ogarniam, więc wolę e, nóż. Karaluch czy szczur? Karaluchy są brzydkie, obrzydliwe i mogą wypierdalać. Klaun, strach na wróble. E, ostatnio wybrałem strach na wróble, ale ja nie lubię klaunów. No nie, nie żeby przerażałem, po prostu ich kurwa nie lubię. E, krew i flaki, kruki. E, nie mam ani z tym, ani z tym problemu. Ale bardziej bym się kurwa mógł przestraszyć, kurwa, jak w nocy bym zobaczył, e, jak mi...
A, przestraszyłem cię, przepraszam.
Jak... I,
Dobrze sobie radzisz. Nie panikuj.
jakby mi, jakby mi kruk wyskoczył przed mordą, prędzej bym się wystraszył niż, niż zobaczył flaki na środku lasu.
Spróbuj nieco przyspieszyć. Jeśli będziesz polegać na instynkcie, to twoje odpowiedzi będą szczere, przez co więcej wyniesiesz z tego ćwiczenia.
Karaluch, nie będzie, no mogę przy... dziękuję. Igły, kruki. Jak już wybrałem kruki, to niech będzie kruk. Na chuj się patrzę tam. Clown, zombie nie istnieje, a po drugie łatwo i zajeba siekierą. Eee, psy lubię. Kruk może mnie tylko wystraszyć, nic innego. Eee, burze, kruki, burzy się nie boję. Nie boję się też kruków, jak też wspominałem, ale niech będą.
To bardzo ciekawe. Dziękuję, że odpowiadasz tak sumiennie. <laughs> Karaluchy, klauni, kruki. Uuu. <laughs> To dopiero mieszanka w sam raz na szaloną piątkową noc. A, chwila, chwila. Po raz kolejny niestety skończył się czas, ale obiecuję, znów pogadamy.
Kurwa. Ale powiedz, gdzie masz swój obraz, ten piękny z jabłkami. To mi się podobał, a ten porożny to mam to w dupie. No, a możecie zobaczyć, co było w poprzednim odcinku.
Nie wydaje wam się, że to jest odrobinę chamskie?
Jak ją gadaliście.
Aj tam, zasłużyła sobie.
Tana! Co jest grane? Gdzie poleciała moja siostra?
To tylko małe ja, Johanna!
O Chryste Panie! Nie! Kurwa, nie!
Po pierwsze, naprawdę jestem strasznie podekscytowany, że mogę was znów powitać na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood. Bardzo chcę spędzić trochę czasu z każdym z was i przeżyć wspólnie chwile, których na pewno nie zapomnimy. Um, przez wzgląd na moje siostry i... no wiecie.
Muszę znaleźć Sam.
Kurwa mać!
No i to, że ja trafiłem do tyłu. No, obok Josha, tak się poznaliśmy. Bum. Efekt
Tylko sprawdzałem na szybkości, ile czasu już nagrywania jest.
motyla. Mam wrażenie, że ta góra rośnie przy każdej wspinaczce.
Ta? W sumie też tak mam.
Zazdrość. Dobrze, rozdział drugi. Josh, brat. Ah, spoko.
Przecież się tu wychowałeś. Tobie powinna się kurczyć.
W sumie racja.
Postawicie tu kiedyś wreszcie jakieś maszty, co? Zasięg poszedł się walić.
Kopsnij mi miliony i zaraz będzie po problemie.
Dobrze gadasz, tyle że <laughs> drobne zostawiłem w innej kurtce.
Ups. Cześć ludzie. Jak wspinaczka?
Spoko. Tak sobie, ale kit z tym. Dobrze ci widzieć.
A temu co?
Mm.
Yo, yo, yo! Rozkręcamy tę bibkę czy jak?
Ciebie?
Ej, a u ciebie w porządku? Musi ci być bardzo ciężko bez sióstr.
Przestań.
Chodziło mi o to, że...
Wiem o co. U mnie już wszystko okej, serio. Chcę, żebyśmy po prostu fajnie spędzili czas. Wiesz, jak za dawnych lat. Kurde, cholerny szajs.
Zamarz?
A jakże?
Może jest jakieś inne wejście?
Od cholery ich tyle, że zamknięte.
Musi być gdzieś jakieś okno, które możemy, wiesz, otworzyć.
Ej, chwila, moment, mamy się włamać?
<laughs> Jakie to włamanie, jeśli jesteś właścicielem, co?
Żadne. Chyba że cię zgłoszę psom.
A...
Panie przodem, wodzu.
No to to pytamy dalej.
Cześć, Chris.
Dajmy im pewność siebie.
Wszystko u ciebie gra?
Tak. No, poza tym, że jest zimno i że to miejsce mnie z lekka przeraża.
Tak, no trochę dziwnie znów to być, nie?
No.
Dobra, idziemy. No to by jest, siedziała sobie, co ja dziwnie jest, y, y, strasznie dla niej, zimno jej, a ona będzie siedziała sama sobie na schodach, kurwa, w, w środku zimy.
Ashley rozkosznie dziś wygląda, co?
Zajebista jesteś, gratulacje.
Niby taka zwykła szara gąska, a jednak chciałoby się zedrzeć z niej kurtkę i zabawić w lodowego anioła, co?
Co? Wiadomo.
Kiedy w końcu dobierzesz jej się do majtek?
<laughs> Uważaj, bo się uda.
Ogarnij się, laska w zasadzie spędza z tobą cały swój czas.
No tak, ale tylko się kumplujemy.
Słuchaj, stary, rozejrzyj się, spójrz na te piękne góry. Widzisz tu gdzieś rodziców? No weź, człowieku, skumaj, potrafisz sobie wyobrazić jakiś lepszy moment na erotyczne uniesienia? Ty i Ashley nareszcie sami. Położyłeś już fundamenty. Pokazałeś jakiś z ciebie dżentelmen. A teraz bierz się do roboty.
No oczywiście, że tak.
Może masz rację.
Pokaż pazur, ziom. Jesteś myśliwym, więc poluj, zanim się obejrzy, będziecie w łóżku. <laughs>
Okej, okej, pojąłem. Jezu.
No to idziemy.
Dobra, to jak zamierzam się włamać do chaty moich starych?
Ja nie mówiłem, że mam plan.
Brzmiałeś, jakbyś miał. Lepiej się postaraj, wodzu, bo inaczej cztery urocze damy odmrożą sobie tyłeczki, a po takiej grze wstępnej to pan sobie nie pobzykasz.
No racja, zimne tyłki są najgorsze.
Mamy siekierę, która już nam jest potrzebna.
Hmm.
A czy była siekiera?
No, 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 ktoś tu nieźle kombinuje, brawo.
Dawaj, dawaj, przesuwaj to. Nie ma co. Wystarczy. No, spinaj się i otwieramy okienko.
Ah. A. O. A. O. Żyję. Mogłem bardziej uważać na zajęciach ze wspinaczki.
Chodzi o W F?
Ta, wiesz, wspinaczka po linie.
O!
A to ja?
Nie, nie sądzę. Masz! Użyj tego!
No, żeby rzeczywistość tak jak działała, nie?
O, Chris, wiesz, mam zarąbisty pomysł.
Ta?
No raczej.
I co to za pomysł?
No więc tak. Jestem niemal pewien, że w jednej z łazienek mam dezodorant. Dodajmy do tego zapalniczkę i...
Czekaj, nie kumam. Chcesz nim sobie pojeździć pod pachami?
Stary, jest w sprayu.
A, no tak, teraz kumam.
Miotacz ognia.
Taki, jakim traktowaliśmy żołnierzyki.
<laughs> No, pamiętasz, jak się topiły? Pstryk, psiki po sierżancie.
Papa zamarznięty zamku.
Bingo. Wreszcie chwytasz. Ja lecę jeszcze coś załatwić. Poradzisz tam sobie po ciemku, Chris?
Się postaram.
Zatem z Bogiem, pielgrzymie.
No, zajebiście. I tutaj pewnie jest bardzo prawdopodobne, że umrzemy. Mamy totem. Dalej, podnosimy go. Patrzymy, jaki to jest totem. No, totem... St- st- A, czyli stracimy coś, to fantastycznie, totem straty. Eee, czyli kogoś zabije, yy, zabije. Bo jak zawsze nie będę, będę próbował wszystko robić tak, żeby zabić. A coś tu mamy? Jakąś notkę z gazety. Eee.
Co my tu mamy?
A, no, miałem to w rękach, kurwa, i puściłem to. Jestem też gamojem. Eee. Wy sobie to przeczytajcie. Jeżeli ktoś chce, to może sobie pauzować i sobie przeczytać to. Ja to przeczytam yy, po odcinku, żeby wam nie przedłużać. Tu raczej nic więcej nie mamy, więc już wejdźmy tutaj. On powiedział, że w jednej z łazienek. Trzymasz tą zapalkę. Zapałkę. Zapałkę, tak kurwa. Za, zapalniczkę. Trzymaj to normalnie, gamuniu. Tu nic nie ma.
Ha?
No, już się samo zamknęło od łazienki.
Kurde, co to było?
Nie, od pokoju. W pokoju, no pewnie tutaj tam nie ma dalej żadnych ich, to, to jest pewnie wyjście do piwnicy.
Jakieś szepty słyszymy, ale... Najlepiej ja bym chciał znaleźć tą zapał. E, świeczka, już mówię ci, że większy ogień ci, większe światło ci da. Się rozejrzyjmy. To wygląda tak, jakby ktoś po prostu w ogóle nigdy nie mieszkał, a ty nie chcę nic mówić, ale wy macie co roku imprezę tutaj w tym waszym zaułku. Co było? No fantastyczne zdjęcie ich wszystkich, ale go akurat nie ma. Dziwne, że, że pozamykane. Gdzie to masz kurwa łazienkę? Znaczy jako ten chyba pa, panicz kurwa nie, nie, nie ma uszu, ani w ogóle jakichś takich innych rzeczy.
Jedna wiadomość. Nowa wiadomość.
No.
Witam, pani Washington. Tu znów sierżant Tate. Obawiam się, że mam złe wieści. Przejrzeliśmy akta i niestety nic nie możemy zrobić. Jest wolnym człowiekiem. Prawo nie daje nam możliwości ograniczenia jego swobody. Wiem, że nie to chciała pani usłyszeć. Proszę do mnie oddzwonić po więcej informacji.
Koniec wiadomości.
No i to chodzi, to chodzi właśnie o tego naszego przyjaciela, który nam zostawił i proszę coś nam załatwić. No ja telewizora jakoś nie chcę odpalać? Nie, a po co? Ja chcę tylko znaleźć tą pierdoloną yy, łazienkę. A, już w tym pokoju byliśmy, dobra, czyli tutaj wszystko przyszliśmy. Czyli teraz musimy iść do góry. Yy, po schodach. Yy, I znaleźć łazienkę. No na to nie idziemy, bo nie ma po co. Mamy okno otwarte już jedno. Ja bym zamknął, ja bym mnie wkurwiało, jakby takie mi te, na po drugie też bym ogrzał trochę bardziej dom, chociaż z leksza, co ja. Tak mówiąc. Tu pewnie musi być łazienka, no bo jak tutaj kurwa nie ma łazienki, to ja nie wiem. Co to kurwa jest, jakieś pomieszczenie z dupy. Tu jest łazienka. Wchodzisz? O, dzień dobry. Nie wiem dlaczego w łazience jest kanapa. Coś tu będzie. A nie, myślałem. Czemu to był pies? Powiedzcie mi.
Kurwa mać! A!
Czemu to było... Pod jakim względem to mógł być pies?
Bosko.
Ja, jakim cudem może być pies, kurwa, w pie...
Tyłki nam już tu zamarzają!
Dzięki, dzięki, dzięki za aplauz. Wiecie, gdzie mnie szukać.
Godź!
Kurde! Ale mnie to bydle wystraszyło.
Co to było? Żyjesz?
Jakiś niedźwiedź czy inny tygrys.
O, to tylko śliczny mały rosomak.
Mały.
Nie przejmuj się, jeszcze będziesz mężczyzną.
Hmm. A tamci... Tamka, tamta trójka gamoni, to
Nie ma tak jak w domu.
Ja tam znam lepsze miejsca.
gdzie ich są?
Jeny, jak dobrze być już w środku. Nawet jeśli tu też trochę pizga.
Spoko, rozpalę ogień.
Kompletnie nic się tu nie zmieniło.
Od roku nic nie ruszaliśmy.
Myślałam, że policja zawsze robi bajzel.
Za wiele to tu się ostatnio nie działo.
Ano.
Czołem, mordy wy moje!
No, są dwóch gamoni.
Cześć!
No, zróbmy aferę. Ja bym zrobił aferę.
Czym chata bogata, ziom.
Tak jest.
No, pewnie. Zrelaksuj się, bierz co tylko chcesz. Nawet bez zaproszenia bierzesz, nie?
Wow, zluzuj, stary.
Co wyczyniałeś z Em tam na szlaku?
Co?
Widziałem was. Przez teleskop.
Na szlaku? Wpadliśmy na siebie. Więc ją przytuliłem i powiedziałem cześć. Co, pozwiesz mnie?
Eee, okej. Okej, pewnie tak właśnie było.
Wiesz co? Możesz sobie wmawiać, co chcesz. To wolny kraj.
Uważaj sobie, Mike.
No i dobrze, króciutko z frajerem. Dobra. Widzowie, ja dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale, napisać komentarz, udostępnienie w swoich forach internetowych. Eee, chciałem po prostu krótszy materiał nagrać, bo ostatni był moim zdaniem za długi, bo takie dwadzieścia pięć minut trzydzieści to jest maksimum, co powinno być. Najlepiej takie dwadzieścia, żeby i wam się dobrze oglądało, i żebyście cały materiał obejrzeli, a nie tylko dwie minuty. Więc no. Jeszcze raz dzięki za oglądanie yy, i życzę miłego dnia czy wieczoru. Kurwa.